Śmiało, Zbyszku, atakuj. Atakuj. Atakuj, Zbyszku. Pokaż jak.
No! O kurwa, znowu żeś zabił Grześka.
Oła, oła.
Nie no.
A!
O Jezu, Grzesiu, co się stało?
Ale mi w wątrobę mnie trafił.
Co żeś, Zbyszek, co żeś zrobił?
A!
Kurczę, prawda, źle zrobiłem, ale chyba powinno być chyba dobrze, ale
A!
No jak dobrze?
źle zrobiłem. Ale powinno być wszystko elegancja, Francja.
Zbyszku, dlaczego?
Ale Grzesiu le- leży i kona z bólu.
Ale Grzesiu, Grzesiu, przepraszam cię bardzo.
Zbyszku, ja się nie gniewam. Wiem, wiem, że posiadasz, wiem, że posiadasz olbrzymią siłę.
Przepraszam, Grzesiu. Przepraszam bardzo.
Ojej, chyba mi,
Ale przepraszam.
Wymasuj Grzesia.
chyba mi coś pękło, zwoli się po pogotowie.
Jezu, zadzwoń.
No dobrze, zadzwonię po pogotowie i przyjedzie i cię odbierze.
Marta, dzwoń po pogotowie.
Ale elegancja Francja będzie.
O nie, znowu umarł. To drugi raz dzisiaj już.
No ale będzie wszystko w porządku.
Ale on nie ży... Zbyszek, Zbyszek, hej, Zbyszek, on chyba nie żyje.
I... Ale słuchaj, Grzesiu, ale ja ci jedno powiem, że elegancko, elegancko wyjdziesz i będzie wszystko w porządku. I elegancko zaśpiewam, że po prostu jesteś bardzo dobrym chłopakiem. I po prostu.
Dobra.